Udział Karoliny Pisarek w 16. sezonie programu Twoja twarz brzmi znajomo był dla wielu zaskoczeniem, bowiem modelka nigdy wcześniej nie była kojarzona ze śpiewem. Występy celebrytki spotykają się z dość chłodnym przyjęciem przez publiczność. Niektórzy widzowie są do niej na tyle zniechęceni, że w końcu jury poczuło się zobowiązane do przeprowadzenia interwencji. Klip, na którym Michał Wiśniewski apeluje o wyrozumiałość dla talentu lub jego braku Karoliny, wykorzystano nawet do promocji najnowszego odcinka programu. Niedługo po opublikowaniu nagrania, Karolina Pisarek zaczęła sygnalizować za pośrednictwem Instagrama, że Wiśniewski w rzeczywistości wcale nie jest w stosunku do niej tak troskliwy, jak przed kamerami. Dziewczyna oskarżyła Wiśnię o wybielanie wizerunku jej kosztem oraz wykazywanie się empatią na pokaz. Do rozkręcenia aferki nie trzeba było już nic więcej. Najwyraźniej konflikt między uczestniczką a jurorem jest jednak poważniejszy, niż mogło się z początku wydawać. Pisarek udzieliła wywiadu Pomponikowi, w którym nie zostawiła złudzeń co do tego, jaką osobą, według niej, jest Michał Wiśniewski. Okazało się, że idol z dzieciństwa ma tak naprawdę dwie twarze. Przed kamerą Michał jest totalnie inny niż za kulisami. Gdy kamery idą w dół, robi się całkiem inna bajka. Zabolało mnie to, że przed kamerami taki wspaniały i czuły, a bez kamer totalnie na odwrót. Nie ma tego wsparcia, które pokazuje przed kamerami. Jeśli coś jest obiektywną krytyką, to okej. Ale jeśli ktoś udaje i ma dwie twarze, to już nie jest okej, burzy się Pisarek. Modelka twierdzi, że Wiśniewski nie tylko nie broni jej poza kamerami tak entuzjastycznie jak w trakcie nagrań do programu, ale też aktywnie rozkręca na nią hejt. Jestem w stanie znieść każdą krytykę. Ale jak ktoś udaje przed kamerą, że jest wspaniały, że cię czuje i próbuje wesprzeć, a później za kamerami szerzy hejt i konflikt, to nie jest fajne. Cenię sobie w życiu prawdziwych ludzi, którzy nie robią wszystkiego interesownie. Rozumiem, że show biznes rządzi się swoimi prawami, ale naprawdę trochę szacunku do drugiej osoby. Wszyscy gramy do tej samej bramki. Po co robić sobie takie schody? Na pytanie, czy zamierza w przyszłości pojednać się z Wiśniewskim, Pisarek odpowiada krótko, nie chcę z nim rozmawiać, nie mamy o czym.